Witam was serdecznie. Dzisiaj wam pokażę, jak zainstalować LabyModa, żeby działał non-premium. Na przykład nie macie premki, ale chcecie sobie wejść na LabyModa. Oczywiście LabyMod jest tak zwolony, że sobie zrobił tak, że jest tylko na premkę, więc no nie dziwię wam się, że poczecie teraz. Ale dobrze, ja już wam pokażę, jak to zrobić. Instalujcie sobie to SKlauncher. Powinniście mieć potem po zainstalowaniu tam wszystko, tam kliknięciu, powinniście mieć, uwaga. No i dobra, już na przykład macie to. I wy nie macie tego LabyModa. I ani tego gram, ani tego wszystkiego. Macie jakby tylko te trzy chyba, o ile się nie mylę. Jak to teraz zrobić, żebyście mieli właśnie LabyModa? Sobie zostawiacie to. Wchodzicie sobie na stronkę, oczywiście też w opisie, LabyMod Download, klikacie sobie tutaj. I zamiast pobierz LabyMod 4, klikacie sobie inne. I jak jest inne, klikacie, czekajcie, o, to, przepraszam bardzo, bo się pomyliłem. Jednak to klikacie, to klikacie, no i potem musicie po prostu resetnąć właśnie tego SKlaunchera. No i pojawi wam się właśnie LabyMod 4.1.18. Oczywiście tam w pobranych, jak sobie tutaj wejdziecie, to możecie sobie tutaj, to możecie sobie wybrać jakąkolwiek wersję. Tylko jak sobie wybierzecie wszystkie wersje, to wam będzie instalowało dosłownie jeden dzień, więc no. To tyle w tym odcinku. Myślę, że wam się to spodobało. Szybki poradnik. Ja się z wami żegnam. Zostawcie suba oraz lajka. 5 łapek w górę. Robimy kolejną część z czymś, krokowanie i co? I siema.